Elo widzowie, witam was, Zielony Goblin. W tym odcinku, no co już, możemy sobie fajnie pograć tutaj na naszej mapce. Ale właśnie, w tym odcinku nie na mapce, tylko pójdziemy do dodatkowych misji, bo na przykład mamy tutaj dodatkową misję, proszę bardzo. Mamy na przykład jeszcze tutaj dodatkową misję, ale nie, my pójdziemy do... Chyba to jest ta. I to jest, tutaj przed chwilą nawet mi Coulson gadał o tej misji, że musimy tam polecieć, bo Tony Stark z okazji wygranej organizuje imprezę, więc lecimy na tą imprezę. Mapkę będziemy zwiedzać w kolejnych odcinkach i też pomyślałem o tym, że te misje właśnie dodatkowe, takie niefabularne, jak właśnie ta, do której lecimy, to będziemy robić po prostu od razu całą misję dokończyć będziemy na jednym odcinku. Czyli będziemy grać fabularną jakby tą misję, a później będziemy dokończać z tym. No po prostu będziemy wszystkich stanich i tak dalej po prostu, bo to one są krótkie, więc szybko nam to zajmie. Więc lecimy do pierwszej. Deadpool! Tak! On tu wszystkie właśnie te opisuje.
Sure ain't no party like a Tony Stark party. And this sure ain't no party.
Świetne to jest. O, Daredevil.
Hey, Stark Man!
I to była ta, Mrs.
Maybe if you start dancing, everyone else will join in.
Marvel.
Or something.
Haha, no to będziemy tańczyć. No to fajnie.
This party's missing something.
Dobra.
I know.
Zobaczmy, kogo mamy na tej imprezie. Mamy tutaj Ironmana, mamy, widzę tutaj też tego, obok mnie jest tutaj oczywiście War Machine z tym swoim działkiem fajnym. To się da zniszczyć? No da się. O, i 1 na 3. Mam tutaj dalej, widzę Nicka Fury'ego. Tutaj nasz Hulk jest.
Break speaker.
Oho.
Sometimes Hulk forgets he's the strongest one there is.
No, dobra. Zaraz naprawimy. Ja się tak jaram, że mogę sobie znowu pograć w tą grę tak sobie swobodnie. Okej. Czy tutaj mamy ten laserek? Mamy. No to nic nam nie zrobi. No tutaj potrzebujemy telekinezy. Chwila, tutaj. Okej. Tu Nick Fury właśnie. Okej. Czyli musimy raz, dwa, trzy, oj, trzy, cztery.
When did you get a disco ball? Present from Pepper.
Okej.
She knows I love shiny.
Okej, tutaj widać kolejnych, ale zaraz tam do niego... O, Stanley tam jest! O, nawet go chyba uratujemy. No. Dobra. Zobaczmy, czy coś tu jeszcze jest w ogóle. Do rozwalenia na przykład. Dobra. Lecimy dalej. Czy da się coś zniszczyć? O, tu można naprawić coś. To nie musimy jednak wszystkiego niszczyć. Okej. DJ.
<laughs> Dobra, dawaj, dawaj, zapodaj jakiegoś bita. <laughs> Yo, yo, o, Daredevil przyszedł. Natasza i Clint. Fajnie. Daredevil, w ogóle fajna postać. Mam nadzieję, że będzie można sobie nią będzie pograć w tej grze, bo no to jest ogólnie fajna postać, nie? O, Pepper. Witaj, Pepper. O, tu mamy nasze tutaj małżeństwo, a tutaj mamy Wolverina. Sobie siedzi taki. <laughs> Dobra. Okej. Dobra, uratujmy tego może Stanley'ego, co? No by się przydało. Chodź tu, Stanley, dołączaj do imprezy. <laughs> A nie. No, jak tańczy.
Him again? He's in this game more than I am. I mean, really, is he gonna be in every level? Who does this guy even think he is?
<laughs> Okej. Chwila, zróbmy tak. Dobra. War Machine się zablokował w ogóle. O, no i mamy to. Jakaś winda. No nie wiem, trochę zepsuliśmy tutaj to mieszkanie temu Starkowi, ale dobra tam. Ile on razy miał swoją wieżę zepsutą? Tak w sumie. O! Co to za... Tyle elementów, co to? O, dobra. Zabudujemy. Wiecie co? W sumie to się obawiam jedynie w tych misjach o to, że mi monet nie będzie starczyć. W ogóle balony, zapomniałem je niszczyć.
And now, ladies and gentlemen, the Mambo Machine, the Tin Man of the Tango, the Steel Sultan of Swing, the Iron Patriot.
Oho. O, Iron Patriot.
Is that thing remote control?
Mhm.
Rhodey's inside it.
Rhodey, okej.
Oh.
A no tak, w sumie. Faktycznie. Ej, poczekajcie, bo ja nie pamiętam. Nie patrzyłem na to.
Oh, that's easy. Let's show 'em how it's done, Rhodey.
Dobra, ale chyba... Tutaj? Tutaj. Tutaj, coś tutaj? Nie, inaczej. Ten, ten, ten i ten, okej, dobra, też pamiętam. Mam tutaj w ogóle Mrs. Marvel, Spider-Man dołączył, Thing. O, kilku tam dołączyło. Dobra. Dał się. Dobra, ten, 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 ten. Dobra, chyba pamiętam. Ten. A, to mi jeszcze monety wskazuje, to bez sensu trochę. Ale dobra. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Chwila. <laughs> Szczerze zapomniałem, ale mam te monety. Więc lecimy. O, już nie mam.
Chwila, gdzie? Nie pamiętam. Tutaj, okej. Dobra, lecimy. Tutaj lecimy. Tu, tu i tu. Co? Na niebieski znowu na tego nadepnąłem. Ale... Tutaj, tutaj, co? Co? O co chodzi? Nie, tam, nie mogę, dobra, jestem słaby. Już po prostu skończyć. Dobra, teraz się udało. No.
Technically, we just copied him, but I'll take the credit. Thanks.
<laughs> Dobra, mamy to ogarnięte. O tak. No. <laughs>
Hulk had time of his life.
W ogóle w tych misjach są czerwone klocki do zdobycia. A one, jak ktoś nie wie, to one ułatwiają po prostu przejście gry. Na przykład mamy mnożniki monet, to więcej monet dostajemy i takie tam. Ale taniec. Taki robota. To chyba Iron Man tańczy, jak się chyba nim nie gra jakby, że się w miejscu stoi. Impreza po napisach, ukończ protokół domówki. Ha, taki level. Właśnie, się tak nazywa w sensie. Iron Man MK7, War Machine dostajemy. I coś jeszcze nie. No to dobra, pomińmy już tej muzyki, nie słuchajmy. O, już. Już się tyle jej nasłuchaliśmy, że... Dobra. <laughs> Że już nieważne. No to teraz lecimy tą misję, przechodzimy na stówę. Mamy postać jeszcze do zdobycia, czerwony klocek i nasze monety. To weźmy sobie na przykład, ja bym chciał kogoś z DLC, wezmę sobie o Fenix. Fenix ma mega fajne skrzydła w tej grze. Są mega fajne. Jeszcze raz. Tutaj, o, właśnie. Ej, tego nie zniszczyłem wtedy? Czy nie, chyba zniszczyłem. Dobra, to na pewno muszę zniszczyć. Tego nie zniszczyłem. Teraz tutaj trzeba było ogarnąć to. Patrzcie na te skrzydła.
Speaker.
Jak będę mógł tego, to wam pokażę, bo one są świetne.
Forgets he's the strongest one there is.
Właśnie już sobie wcześniej grałem. Szybko zobaczyłem te postacie. No zobaczcie na te skrzydła, to jest po prostu coś pięknego. O, no właśnie, w sumie to Jean jest przy okazji. No bo to Fenix, jak ktoś nie wie, to to jest Jean. A, bo ja tym mam samemu w piniatę. To właśnie przy okazji też telekineza tutaj działa. To git. Mamy czerwony klocek i Deadpool! Hejo, Deadpool. Czyli Deadpool się chyba będzie pojawił za każdym razem, kiedy ten Deadpoolowy czerwony klocek zdobędziemy. A może tam coś do góry jest?
Congratulations, dear gamer. You found the best prize there is in all of interactive entertainment, a Deadpool Red Brick.
O nie, nie ma.
Come visit yours truly on the helicarrier to unlock super secret extras.
<laughs> No, zobaczymy te dodatki niedługo. Będziemy patrzeć, jak to będzie jakiś mnożnik, to od razu kupuję, bo te mnożniki się przydadzą do kupywania później jakiejś postaci, a też do misji, żeby no to jest true wyznawca, to nie wiem jak, w sensie prawdziwy wyznawca, to nie wiem jak jest po angielsku wyznawca niestety.
Hey, don't feel.
No i mamy postać.
I'm the only merc with the most you should be unlocking.
<laughs>
Unless you just gotta have them all.
No. <laughs>
100%, here we come. Woo!
Deadpool. Deadpool jest też świetną postacią, nie? Chcę tutaj go dostać, nie? Dobra, tak się udało.
Big shot. Looks like you've collected enough Lego studs to earn true believer status.
No.
I don't know who keeps leaving them everywhere. All I know is that I want them.
Dobra, czyli to wszystko. To wyjdźmy do Nowego Jorku. Dobra. I dostaliśmy kolejną postać, czyli Ironmana Heartbreakera. Okej, dobra. Prawie 3 miliony monet. No tutaj te monety akurat w tej grze mega fajnie wchodzą. Okej, i zobaczmy, jaki to będzie ten... A, nie ma napisane. No to zobaczymy. Stan Lee.
Hey, thanks, guys. How dare these supervillains meddle with the most loquacious man in comics?
<laughs> Pamiętam, no, jest nawet.
Huh? Hey, buddy! You ever heard of a little thing called knocking? Oh, wait! You're here about my awesome Deadpool red bricks, huh? Okay, make yourself at home.
Na pewno. Dobra, dobra. Już idę, już idę. Co my tu mamy? Tutaj są klocki? Tak. O! Mogę kupić. No to kupuję od razu. I czy to było to? To było to chyba. Yo. No to jeszcze takich to nie mamy. Dobra, czyli teraz będziemy mieli razy dwa monetki. Zobaczmy. Przetestujmy. Nie wiem, jak się z tego wychodzi. Dobra. No, leci trochę szybciej, ale no nadal to jakoś super szybko nie jest, ale będzie łatwiej zdobyć monetki. Dobra, dzięki wam widzowie za oglądanie tego filmiku. Zostawcie łapkę w górę, suba. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym no nie wiem, co jeszcze będziemy robić. Zobaczymy. Elo!